Cześć kochani, nazywam się Marta Zawiślańska. Jesteśmy aktualnie w łazience w moim atelier z Telisimo, którym, w którym pracuję na co dzień i dzisiaj chciałabym Wam pokazać moją pielęgnację i make-up w 5 minut, jaki wykonuję do pracy. Także zapraszam. To zaczynamy um, od pielęgnacji. E, zawsze na wieczór, na noc twarz przemywam tym oto produktem. Natomiast rano i tak mam być dzisiaj właśnie. Pracą. już tylko delikatnie wtedy oczyszczam swoją skórę tonikiem dla odświeżenia i uwielbiam oczywiście, kiedy się budzę, przemyć buzię tą wodą. Bardzo duży nacisk kładę na pielęgnację wokół oczu i na wieczór, i czasami rano oczywiście, kiedy mam czas, nakładam sobie maseczkę nawilżającą. Jeśli robię to na noc. To ją zostawiam i w niej śpię. Natomiast rano, kiedy mam mniej czasu, nakładam ją pod oczy a na nią nakładam jeszcze płatki nawilżające. Od 5 do 10 minut sobie z tym chodzę. W tym czasie ogarniam dzieci i śniadanie, na zmianę z mężem. Kiedy już moja maseczka zadziała, następnie. I to jest mój ulubiony produkt, ostatnio. To jest, to jest taka ampułka, e, takie SOS na opuchnięte oczy, a ja mam każdego dnia opuchnięte oczy, bo ostatnio się słabo wysypiam. I to jest taka mała ampułeczka. Biorę dosłownie tego kropeczkę i daję sobie tutaj lekko też pod oko. Czasami, kiedy naprawdę nie mam czasu i nie nakładam tych płatków, to wtedy tylko to. Czasami daję sobie również te nawilżające produkty pod oczy, również na moje zmarszczki tu. A jeszcze dokładam troszeczkę takiego kremu regeneracyjnego. Leciutko to, leciutko to i właśnie tutaj moje załamanie. Nakładam krem nawilżający, oczywiście z filtrem UV. Bardzo lubię ten krem, on super również pielęgnuje, nie tylko nam chroni, ale, ale również na minusza. Natomiast wieczorem bardzo lubię nakładać krem regenerujący przeciw zdarzeniu się skóry z firmy Biologique Recherche na przemiennie z takim ceramidowym kremem super działa na moją skórę, jeden i drugi. Natomiast jeżeli chodzi o maseczki, to naprzemiennie stosuję te przeciwsterzeniu się e, skóry i bardzo lubię te maseczki Dr. Jart przechodząc do mojego dziennego make-upu. Mam mało czasu na makijaż, robię to bardzo szybko zwykle. Zawsze wybieram od wielu, wielu lat takie e, podkłady w kompakcie, dlatego, że one są dużo lżejsze. E, nabieram sobie na płatek i aplikuję na Nakładam korektor pod oczy. Oczywiście później delikatnie rozcieram korektor nie tylko pod okiem, ale leciutko też tutaj, wzdłuż, żeby nie było tego efektu pędy trochę na nos. Używam bardzo delikatny taki puder. Po to, żeby moja cena się za specjalnie nie świeciła, jednak make-up mój musi wytrzymać cały dzień w pracy, dlatego stawiam na raczej make-up matowy, ale oczywiście bez przesady, delikatnie, sobie tylko. Jeśli chodzi o brązer, staram się nigdy nie przesadzić z nim. Stosuję leciutko. Na kości policzkowe, i żeby nadać sobie jakiegoś koloru na te usta, to troszeczkę też tutaj. E, I zawsze na koniec używam tego różu na kości policzkowe. Aha. I od razu mam wrażenie, jakbym była taka bardziej wypoczęta. No nie wiem. I ten make-up daje mi. Dziewczęcy luk. Bardzo ważną rzeczą dla mnie są również brwi i to e, z reguły na nich się skupiam najbardziej. Nie maluję oczu ze specjalnie, ale brwi zawsze muszę lekko podkreślić. No i na początek, wiadomo, wyczesuję sobie je lekko do góry. Następnie używam kredki po to, żeby sobie nadać właśnie e, kształt. Na koniec używam takiej pomady. To jest pomada z Inglota. I wtedy pędzelkiem aplikuję utrwalam sobie żelem je delikatnie i też o, ruchem podobnie jak pędzelkiem wyczesuję i wtedy mi ta kredka też w ciągu całego dnia nie schodzi po prostu Każdego dnia mam ze sobą dwie rzeczy w zasadzie. To mam zawsze i wszędzie. To jest zwykła szminka za 5 zł, chyba, która idealnie nawilża i regeneruje moje usta. Natomiast na wieczór nakładam sobie taki balsam od Biologique Wykonuję sobie peeling ust. Zwykłą szczoteczką do zębów robię sobie takie okrągłe ruchy. Następnie nakładam ten balsam i idę spać. <laughs> Jeśli chodzi o włosy. No to wiadomo, że tu jest dla mnie dużo łatwiej. Teraz, od momentu, kiedy pojawił się nowy produkt, który w zasadzie jest dwa w jednym i mam i suchy szampon, i lakier w jednym, to z nim się teraz nie rozstaję. No i tak to wygląda. Tak wygląda mój dzienny makijaż. Bardzo szybki, prosty i wygodny. Także całuję i dzięki za uwagę.